Doktor Iwo Robotnik.
Cześć, szaman z tej strony. Listopad już od paru lat kojarzy mi się z Koszalin Retro Games Show i od paru lat jest to mój stały punkt imprezowy. KRGS po raz trzeci zagościło na Politechnice Koszalińskiej, a w sumie to już szósta edycja cyfrowej podróży do przeszłości. Muszę powiedzieć, że przeprowadzka na Politechnikę wyszła imprezie na dobre. Co roku organizatorzy dbają o to, aby było różnorodnie, aby było inaczej. W tym roku temat przewodni intelekt kontra siła. Więc logicznie rozumując było sporo móżdżenia i sporo mordobicia. Oczywiście tylko na ekranach, bo cała impreza przebiegała w przyjaznej atmosferze. Poza tym standardowo ponad setka komputerów i konsol z szerokim wachlarzem tytułów do ogrania. W sumie to grubo ponad setka. W tym roku liczba stanowisk przekroczyła 160. Takie standardy? To ja rozumiem. KRGS przez te lata przyzwyczaiło uczestników do turniejów i nagród, które w całkiem sporej ilości wpisują się w imprezę. Praktycznie przez cały czas trwała rywalizacja. Jeden turniej się kończył, kolejny zaczynał. Bardzo fajnie dobrane gry. Sporo turniejów nawiązywało tematem do motywu przewodniego, a więc był Mortal Kombat, był Street Fighter, czyli ikony bijatyk. Po logicznej stronie kopanie diamentów w Boulder Dash czy Puzzle Quest, gra typu Połącz 3 wzbogacona elementami RPG. Był też turniej mieszany, czyli gracze w ramach jednego konkursu ogrywali gry zarówno logiczne, jak i bijatyki na różnych platformach GameCube, Nintendo 64, PlayStation, Amiga. Można rzec, że to był turniej sztandarowy tegorocznego Koszalin Retro Games. Trochę intelektu, Puyo Pop Fever i Bust a Move 2, trochę siły, Tekken 3 i Franco, wszystko w jednym wyzwaniu.
Poza tym turniej Mario Football. Mały odpoczynek od logiczno-siłowej rozgrywki, chociaż zawodnicy po prostu dawali sobie łomot zagraniami specjalnymi, a gole pewnie padały przy okazji. Po zeszłorocznym sukcesie Just Dance w tym roku oczywiście nie mogło zabraknąć naprawdę fajnie zorganizowanej strefy tanecznej. Muzyka płynęła nieustannie. W pewnym momencie nawet organizatorzy nie wytrzymali i popłynęli z rytmem. Pierwszy raz w historii Koszalin Retro Games Show odbył się turniej cosplay. Czyżby to był początek przygody z przebierankami za growych bohaterów? Czas pokaże. Pomysł naprawdę bardzo fajny. Zainteresowanie publiczności było duże, najgłośniejsze oklaski zebrała Terra Bradford z Final Fantasy VI i tym samym wygrała konkursowy cosplayowy debiut na koszalińskiej retro imprezie. Odbył się także turniej wiedzy o grach i konsolach retro. Najlepiej z 40 pytaniami poradził sobie Michał, czyli Sonic1994.pl. Gratuluję i pozdrawiam. Oczywiście gratuluję wszystkim zwycięzcom. Brawa dla wszystkich uczestników tegorocznych rywalizacji. A więc widzicie, że turniejowo działo się sporo. Przyjdź na imprezę, powiedzieli. Intelekt kontra siła, powiedzieli. No to niech teraz powiedzą, jak to wygląda u nich z tym intelektem i siłą. Jakie gierki ogrywają.
Zdecydowanie siła. Wolę mordoklepki. Mogę dać upust swoim dzikim emocjom. Na przykład taki, które się nagromadzają podczas wywiadów. Franco, Mortal Kombat, Fighting Spirit, Street Fighter? Jakiś chyba jeszcze znam. Shadow Fighter.
Logiczne. Znaczy logicznym jest bliżej do gier turowych, strategicznych, a w tych czuję się lepiej, bo siłowe wymagają sprytnych dłoni, a ja takich nie mam i po prostu gubię się przy skakaniu, biciu i tak dalej. Więc spokojne, stonowane, logiczne, ewentualnie, no, zdecydowanie turowe. Heroesy Trójka, <laughs> King's Bounty, Panzer General.
Logiczne. Logiczne, bo mniej gram w bijatyki, a przy logicznych można trochę pogłówkować, pokminić. Także na przykład Picrossy, to jest seria na Nintendo. Warto sprawdzić na różnych konsolach. W dzieciństwie się grało w Mortal Kombat, Street Fightery i ogólnie te gry są fajne, ale to rzadkość, po prostu do skoku ze znajomymi.
No ja oczywiście, ja jestem fanem bijatyk wszystkiego rodzaju, Mortal Kombat, Street Fighter, jeśli mówimy o starych gierkach, o nowszych to jakiś Dead or Alive.
I ogólnie takie Franco. Lubię szybkie gry, szybko się zaczyna, szybko się kończy i nie trzeba za dużo myśleć, tylko po prostu trzeba szybko działać. I może z tego względu bardziej lubię gry takie bijatyki, bo gry takie logiczne czy strategie, no to pochłaniają bardzo długo, dużo czasu.
I takie, i takie, zależy od gry. Więcej gram w zręcznościowych. W mordobicia zależy jaka era. Jeśli chodzi o starsze, to oczywiście Street Fighter. Nowsze, już jednak nowsze Mortale są lepsze. Nie ma co tu polemizować. Chyba że jeszcze mówimy o PlayStation 2, 1 to Dead or Alive. Każda coś ma. Mortal Kombat ma najlepszy tryb dla jednego gracza, jeśli mówimy od dziewiątki w górę. Co do mnie przemawia, bo lubię, jak jest jakaś fabuła ciekawa, coś takiego. Z kolei Street Fighter, system walki, no i Dead or Alive ma łatwy próg wejścia. Każdy może chwycić pada i od razu jest mistrzem. A logiczne, różne zagadkowe. The Lost Vikings na Mega Drive'a, jedna z moich ulubionych. No, trzeba naprawdę, czacha dymi od tego.
Lubię gry i takie, i takie. Zależy po prostu, jak jest dana gra realizuje dany aspekt, tak? Wiadomo, że klasyczne beat'em upy na Segę czy na Amigę, chociażby Golden Axe czy nieśmiertelne amigowe Franco, to zawsze wygrywają, tak? Ale w przypadku nawet Puzzle Quest czy pod gry logiczne można pociągnąć strategię. No Duna dwójka, rewelacja. Ulubione mordobicie jest to bardzo prosta odpowiedź, jest to Mortal Kombat. A z ulubionych gier logicznych Lemingi.
A wy w co chętniej gracie? Gry logiczne, strategiczne, czy jednak bardziej bijatyki, czy ogólnie gry nastawione na akcję? Ja teraz już mniej gram stricte w bijatyki, choć je nadal lubię. Całą szkołę średnią tłukłem wiele, wiele godzin w pierwszą i drugą część Mortal Kombat na Amidze, ale także ogrywałem Settlersów, Herosów i sporą ilość strategii i RPGów. Ogólnie moim ulubionym gatunkiem są właśnie RPG. Jest tam i trochę główkowania, i trochę rozwiązań siłowych. Szczerze to grałem i gram w zróżnicowane tematycznie i gatunkowo gry, więc ciężko jest mi wybrać między intelektem a siłą. Na pytanie intelekt czy siła odpowiadam gry. Dodam, że bardzo podoba mi się tematyczne podejście do imprezy, nadaje to fajnego klimatu. A co o takim podejściu sądzą sami organizatorzy i wystawcy?
Gier jest tak dużo, tak wiele, że ciężko tak naprawdę wszystko pokazać. Więc jeżeli lecimy tematycznie i jakieś wybieramy tematy przewodnie, to możemy skupić się na jakimś wybranym gatunku i wówczas wtedy pokazać no, jakiś zakres większy danych tytułów. A tak to zwykle jest tak, że po prostu jeżeli mielibyśmy mieszankę jakąś, to wtedy powiedzmy będzie zawsze tylko Mortal, będzie Street, a tak może pokazać jeszcze więcej tych gier tak naprawdę, nie? Zaskoczony byłem, ponieważ na przykład konkurs wiedzy miał bardzo, bardzo, bardzo duże branie. No ale wiadomo, Street Fighter i Mortal Kombat to wymiatają totalnie tam, to było oblężenie Częstochowy.
Fajne to jest dla nas, dla osób, które przyjeżdżają z konsolami, bo wiemy, na co się przygotować, jakie tytuły ze sobą zabrać, bo czasami najtrudniejsze jest takie w zebraniu tego wszystkiego, co wziąć, co pokazać, a na jaki temat i tak dalej. A jak odgórnie mamy już coś zapowiedziane, to jest łatwiej, można łatwiej się przygotować, Poszukać czegoś oryginalnego w tych, żeby odwiedzający mieli coś lepszego do zobaczenia, coś, czego nie widzieli jeszcze. No i zawsze to motywuje bardziej.
No, zawsze temat jakiś można wymyślić i zbudować wokół tego imprezę. A to też jest fajne, bo przyciąga, jest jakaś różnorodność. Warto sprawdzać różne formy. Może któraś akurat się spodoba i można to kontynuować.
Wydaje mi się, że jakieś tam nakierowanie się lekkie jest potrzebne, aczkolwiek nie można zrobić tak, żeby wszystkie stanowiska miały tylko takie i takie gry, bo to by się zrobiło nudne. Motywy przewodnie jak najbardziej, ale nie ma co za bardzo się na tym skupiać. Tak jak było w zeszłym roku, tak jak jest teraz. Zawsze i tak znajdziemy jakieś tam stanowiska z Quake'em czy coś takiego. Bardziej różnorodnie.
W moim odczuciu i w naszym jest to fajne podejście, dobre i ciekawe, z tego prostego powodu, że przyciąga ludzi, a i nas zmusza trochę do wysilenia się naszego intelektu oraz siły, żeby coś zrobić, żeby to nie było po prostu proste wyrzucenie sprzętów, macie ludzie i grajcie, ale zobaczcie, że gry to nie tylko takie najprostsze, ale gry to jest różny aspekt rozrywki, tak intelektualny, jak i taki bardziej zręcznościowy. Zakładamy, że każda kolejna edycja, jak poprzednie, także będzie imprezą tematyczną.
Szósta edycja przeszła do historii i muszę powiedzieć, że z roku na rok KRGS jest coraz lepsze. Organizatorzy cały czas rozwijają imprezę, a to pozwala optymistycznie patrzeć w przyszłość koszalińskiego retrogrania. Warto poznawać historię elektronicznej rozrywki, bo bez tych starych gier, bez starszych generacji komputerów i konsol nie byłoby współczesnych sprzętów, współczesnych gier. Ewolucja gier trwa nadal. Nowych tytułów wychodzi zatrzęsienie. Ale zatrzymajmy się chociażby raz w roku na Koszalin Retro Games Show i zobaczmy, powspominajmy, jak to drzewiej bywało. Świetna impreza, po raz kolejny bawiłem się super i zdecydowanie polecam tam zajrzeć w przyszłym roku. Dzięki bardzo. Na koniec jeszcze parę słów od Gordona. Co sądzi o imprezie?
Tak, jeszcze Pikachu.
No cóż, może w kolejnym Half-Life'ie dostanie jakąś kwestię dialogową, wtedy powrócę do pytania. Ale myślę, że zgodzi się ze mną, że KRGS to solidna porcja pozytywnych emocji. Jakby nie patrzeć, to kilkanaście godzin grania.
Uśmiech gościł na wielu twarzach, czyli impreza zdecydowanie się podobała. A to przecież jest najważniejsze. I jest wystarczającą motywacją do dalszego działania, do tworzenia kolejnych odsłon Koszalin Retro Games Show. Bo jak wiadomo, Koszalin silny mocą retrogrania jest. Oby tak dalej. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania i pozostania na kanale. To dzięki waszym subskrypcjom, lajkom, komentarzom kanał rośnie w siłę. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!